Dobra, witam was. To drugi sezon mojej głównej serii. Jak wiecie, długo mnie nie było. W czasie parę... O, jabłuszko. Ach, męczyłem się, żeby tam wejść. Parę aktualizacji Minecrafta było, więc od nowa zaczynamy. Ja jestem Cangi, a to jest Minecraft. No. Z tamtym save'em nie wiem, co się stało, straciłem go. I wiadomość dla fanów mojej serii Star Warsów, ostatni odcinek też straciłem. Zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Jeju, się stresuję znowu. Trzeba powycinać tu drzewka, żeby mieć miejsce na budowę domku, który będzie i tak brzydki. <laughs> Ale ładny teren mi się trafił. Zaraz pokażę wam, gdzie jest mniej więcej mój spawn point. Spawn. Tam gdzie się respie. Ale tu mamy las, tu góry, tam będzie, a tam będzie rzeka. O, nie no, potem screenshota walnę. Dobra, wycinka lasu. Pójdziemy zaraz po kamień. O, bo musimy sobie załatwić kilof. O, kamienia chyba tylko trochę będzie nam potrzebne. A, i to jest teksturpak. Teksturpak o nazwie Dogcraft TSC Lite 1.5.1. Tak się nazywa. No chyba, że coś pominąłem. Hop. Hop. Dobra. Kamienia tylko trochę potrzebujemy. Jeju. Właśnie, miałem to wyłączyć. Dobra. Bo ucina mi zawsze na nagrywaniu kawałek ekranu. O, dobra. Ach, przepraszam za chwilę milczenia. Ech, mój brat się bawi z tyłu czymś i hałasuje. Ale piękna okolica mi się trafiła. Powinno być teraz więcej klatek. 21 bruku. Nie, więcej. Chcemy więcej.
Jedno w dół. Chcemy więcej. Dobra, dokończę tą prostą i będziemy się zwijać. Stąd mam grzybka. Pierwszy co zrobimy, domek, potem farma. Ja już robię plany, a jeszcze nie wiem, czy to wpuszczę nawet. Już się jeszcze rzedza. Dobra. Pierwsze piec. Hutniczy, bo jakże inaczej. Teraz kilof. Kamienny. Więcej patyków się przyda. Teraz walniemy siekierę i miecz. I już mamy podstawy. Teraz jeszcze łopatę zrobimy. I będziemy się pozbywać pod teren domku. Domek. Gdzie tu zbudujemy na tym wzgórzu, bo tak sobie zaplanowałem domek.
Budujemy dom na piasku. Cel nie gra roli dziś.
Tak, to wredny brat. Siekiera, siekiera. Siekiera, motyka, dwa banany. Nie, jak to leciało? Siekiera.
Siekiera, dwa banany. Nie wiem dalej.
Nie wiem dalej. Ja też. Dobra.
Następny odcinek będzie na moim teksturpaku.
On mi się nie podoba.
Ale już wszystko ustalone.
Ało. Ja nic o tym nie wiem.
Już wiesz.
Już wiesz. Nie, będę grał na tym. Nie będę co odcinek zmieniał teksturpaka. Dobra. Chodź tutaj z powrotem. Wtrącałeś rozmowę. Miałem z kim gadać. Dobra, budujemy. O, no. Budujemy dom na piasku. Nie, teraz ja też zaczynam śpiewać. Coś z tą piosenką jest nie okej, bo cały czas ją śpiewam. Nie chcę bruku tutaj, co się stało. Tyn, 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 tyn. Nie, mi jeszcze potrącą od praw autorskich.
Dobra. Pozbędziemy się tego. Coś, co mi zasłania widok. A drewno przez pomyłkę przerobiłem całe na deski, więc też się przyda. I wracamy na górę drogą okrężną. O, łopata, łopata, łopata. I tutaj... No, podłogę domku mamy. Zaraz się pozbędę tych liści. Piec, piec, piec musimy ustawić. I zaczniemy piec w piecu. Potrzebuję węgla. Nie. Stop. Tego potrzebuję. Jeju. Jak to jest, co się leci w lesie? Połowę czasu tracisz na pozbywanie się liści. O, dobra wiadomość. Zdjęli mi ograniczenie czasowe na YouTubie. W końcu nie muszę patrzeć na zegarek. Więc teraz pewnie będę grał dotąd, dopóki mi się nie znudzi albo wam. Ha, ha, ha. Ja najpewniej do nocy. Ja tu chcę zrobić szyby. Będą miał widok. Tu. Dobra. I dechy. <laughs> Mój brat już mi pokazuje, że to jest nudne. Ale coś, tak się zaczyna w Minecrafcie. Nie mam jak na to poradzić. 5 szkła, 5 szkła, 5 szkła. Jedno za mało. 6 szkła, dobra. A jak skończymy, to będziemy mieli domek. To jest chyba logiczne. A mi się tu podobają okna, bo widać coś w końcu przez nie. Oprócz tych kawałków, gdzie jest coś takiego. Ale widać! Nie, nie skończę teraz. A, światło mi zabrało. A pochodnie też się przydadzą. Ten... A ty, Miki, pogadaj ten. A ty, bracie, pogadaj ze mną. Się nudzimy bez twojego błyszczącego poczucia humoru. Dobra. O, że źle. W mordę jeża.
Czy wytrzyma? Czy dojdzie? Chcę 3 węgielki. Tak. Dobra. Gdzie? A tu jest. Czy tam był wilk? Czy tam był wilk? Tak, to był wilk. Normalnie bym się przeraził, ale jesteśmy w Minecrafcie. Tu mi nic nie zrobią. A, co ja chciałem? Chciałem pochodnie. Dobra. Kill off. I idziemy z koksem. Farmę trzeba będzie zrobić.
Skąd wiesz, że ci nic nie zrobią? Mogą cię przecież zamienić w jakąś obrzydliwą kreaturę, na przykład taką jak, no sam nie wiem jak, nie.
Mike Tyson. Nie, nie puszczaj, bo będę miał potrącony od praw autorskich. Won, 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 won. Bo! Wyłącz to, bo mi potrącą od praw autorskich. Nie. Nie, nie jest okej. Dach trzeba zrobić.
Boisz się żyraf?
Tak.
<laughs> Już wiem, co zrobię w mapce największy koszmar.
To jest moje...
Tak, bo no, jakbyście nie widzieli, to ja tworzę mapki parkour i tworzę też
Żyrafa. <laughs> Tak. Na razie na koncie 0.
teksturpaki.
No, tekstur pack 1. A już się utwarza za wielkiego twórcę. Wiecie, to będzie takie brzydkie. Ta, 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 ta. Wiesz, że jak SKKF będzie to oglądać, to mnie zabije.
Tak, a wiesz, SKKF na pewno ogląda amatorskie filmiki na YouTube z ludźmi, którzy nawet nie mają 1000 wyświetleń.
Nie ciesz się, masz mniej.
To jest pewne. I budują prostokątne bloki, jakby mieszkali w ziemiankach. I jeszcze chodzą bez gaci.
Ty naprawdę mieszkasz w ziemiance. O tak, kurczaki chodzą bez gaci.
I jeszcze mają bardzo brzydki domek, bo deska jest zamiast szkła.
Zadeskowałem okno, nie widać? No tak. Dobra, potem to poprawię, nie chce mi się teraz. Nie, bo teraz przyjdą do mnie z telewizji. Dobra. No tyle z tego odcinka. Taki mam bardzo brzydki domek. Na pograniczu, gdzieś, w dżungli. Dziękuję i polecam się na przyszłość.